Ciąg A N jest określony wzorem A N równa się trzy n kwadrat minus trzy n dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej jeden. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma S trzy trzech początkowych kolejnych wyrazów ciągu jest równa. No i nie mamy podanego A jeden, nie ma podanego R, więc najprościej będzie po prostu policzyć A jeden, A dwa i A trzy. Żeby policzyć A jeden, no to my pod każdą n podstawiamy jedynkę, skoro tutaj pod n wpisałam jeden. Czyli mamy trzy razy jeden do kwadratu minus trzy razy jeden. trzy razy jeden to jest trzy, bo jeden do kwadratu to jest jeden. Odjąć, no i trzy razy jeden to trzy, a jeden wyszło nam zero. A dwa, czyli mamy trzy razy dwa do kwadratu minus trzy razy dwa. dwa do kwadratu to cztery, czyli trzy razy cztery, odjąć trzy razy dwa. trzy razy cztery to dwanaście, trzy razy dwa to sześć, czyli dwanaście odjąć sześć daje nam sześć. A trzy to będziemy mieć trzy razy, no i pod n podkładamy trójkę. trzy do kwadratu minus trzy razy trzy. Tutaj mamy trzy razy trzy do kwadratu, czyli dziewięć, odjąć trzy razy trzy, już sobie wpiszę, że to jest dziewięć. trzy razy dziewięć to jest dwadzieścia siedem, odjąć dziewięć to osiemnaście. No i teraz chcą sumę S trzy, czyli to jest A jeden dodać A dwa dodać A trzy. W takim razie mamy zero, dodać sześć, dodać osiemnaście. Daje nam to całe dwadzieścia cztery i to jest nasza odpowiedź B. Teraz jeszcze musimy ocenić prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybrać P, jeśli jest prawdziwe, F, jeśli jest fałszywe. Ciąg A N jest arytmetyczny i żeby to sprawdzić, musimy zrobić A dwa odjąć A jeden i musi nam to być równe A trzy odjąć A dwa, czyli po prostu musimy odjąć dwa kolejne ciągi od siebie, większe od mniejszego. No i podkładam sześć odjąć zero, a trzy to było osiemnaście, no i odjąć sześć. Po lewej wychodzi nam sześć, po prawej wychodzi nam dwanaście. One nie są do siebie równe, czyli pierwsze stwierdzenie jest fałszywe. Wszystkie wyrazy ciągu A N są liczbami parzystymi. No i rozwijmy sobie ten wzór, który nam tutaj podali. Czyli mamy tak, trzy n kwadrat minus trzy n. Przed nawias mogę tutaj wyjąć trzy n.
I w nawiasie zostaje mi n minus jeden. No i teraz, jeżeli to by była nasza liczba parzysta, nie wiem, na przykład cztery, no to tutaj w nawiasie wychodzi nam trzy. Oczywiście tutaj trzy razy cztery, no i ten nasz nawias. Tutaj wyjdzie nam liczba parzysta, tu nieparzysta. Parzysta mnożona razy nieparzystą będzie parzysta. Natomiast jeżeli tutaj na przykład mielibyśmy za n podane trzy, to mamy trzy razy trzy, a w nawiasie wyjdzie nam trzy minus jeden, czyli po prostu dwa. No i znowu, tu wyjdzie nieparzyste, tu wyjdzie parzyste. Parzyste razy nieparzyste i tak jest parzyste, czyli odpowiedź druga jest po prostu P, czyli prawidłowa.